Cześć kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Zapraszam na cotygodniowy horoskop. Spójrzmy, jakie karty w tym czasie będą dla Was wyciągnięte. Osoby spod znaku barana, witam, zapraszam. Spójrzmy zatem, co się tutaj będzie działo. Tak więc zobaczmy. I tak, na pracę macie giermka denarowego, na emocje księżyc i karta królowej buław, jeśli chodzi o kwestie tutaj zdrowotne. Układ rozpoczyna karta oczywiście giermka denarowego i jest to karta wskazująca przede wszystkim na aspekt nauki, tak, pomocy młodych osób i tego, że no, będziecie intensywnie się czegoś uczyć, doszkalać. Jest to dobry czas, żeby pójść na kurs. No i tutaj karta tak naprawdę wskazuje na możliwość podjęcia pracy, ale właśnie takie ożywienie intelektualne, które również będzie temu towarzyszyć. Dla osób, które mają pracę, będzie to taki trochę powtarzalny, mozolny nieco tydzień, ale też oczywiście w grę wchodzić będzie aspekt tutaj podjęcia jakiegoś kursu, pójścia na kurs, właśnie planowania tego lub otrzymania obowiązków, które po prostu będą wymagać od Was no, doszkalania, tak? Ale jest to karta symbolizująca spokojny, przewidywalny tydzień. Natomiast jeśli chodzi o emocje, tutaj macie kartę księżyca i kartę symbolizuje tak naprawdę iluzję, fałszywą ocenę. Też tak naprawdę może być Wam ciężko odgadnąć czyjeś intencje. Czasem ta karta wskazuje na jakieś tajemnice i tutaj raczej bym uważała na aspekt właśnie oceny, bo możecie na przykład kogoś ocenić zbyt pochopnie, tak, albo zbyt pozytywnie lub negatywnie, co no, będzie mijać się z prawdą. Tak więc uważajmy na te wpadanie ze skrajności w skrajność. Dla osób, które mają kogoś, również ta ocena się tutaj pokazuje jako mylna, tak? I coś może być w ukryciu, być może też jakaś tajemnica wyjdzie na jaw. Tak więc no, obserwujcie otoczenie, ale starajcie się nie oceniać właśnie zbyt prędko, bo możecie popełnić błąd i to też jest dosyć ważne. Natomiast jeśli chodzi o aspekt zdrowotny, tutaj macie królową buław i ta królowa buław wskazuje na pewno na aspekt związany tutaj z tym, że jest to karta działania, więc jeśli chcemy sobie pomóc, to musimy działać. Tak, jest to karta, która wskazuje na pomoc na przykład ciemnowłosej kobiety, osoby. No i ta karta mówi o wielkim zaangażowaniu, sile, charyzmie, która nam pomaga w przełamywaniu pewnych schematów i zawalczenia o siebie, tak? Jest to walka, tak? Natomiast tutaj zwróćmy uwagę na kwestie ciśnieniowe, związane oczywiście z ruchem kośćmi, stawy, stany zapalne, ale jak mówię, karta jest dobra, bo jeśli się zaangażujemy, zrobimy coś dla siebie, to osiągniemy bardzo dobre wyniki. Tak więc postarajcie się, kochani, wszystkiego dobrego i przechodzę już dalej do osób spod znaku byka. Witam serdecznie.
No kochani, zaraz zobaczymy, jaki to będzie czas. I już Wam tutaj mówię oczywiście. Już patrzymy. I tak, na pracę macie czwóreczkę denarową, na emocje sprawiedliwość i władcę na kwestie zdrowotne. Układ taki troszkę ciężkawy, bym powiedziała, surowy. I zaczyna go karta blokad tak naprawdę, bo mamy tutaj czwórkę denarową i ta czwórka denarowa, no oczywiście mówi, że możemy dostać pracę, ale możemy być zblokowani, tak, z własnymi przekonaniami, jakąś wygodą, brakiem wychodzenia poza sferę komfortu. No i jest to karta takiej chytrości. Też oczywiście możemy spotykać osoby, które wcale nie będą chciały dać nam więcej tych pieniędzy, jeśli chodzi o kwestie zawodowe. No i jest to właśnie zblokowanie na różnych poziomach. No tutaj karta bardzo mocno zachęca do tego, by wyjść poza nawias, bo jeśli nie zrobimy tego, no to w tym tygodniu na przykład możemy w ogóle nie ruszyć się w kwestiach zawodowych i, no i nie dokonać tego postępu. To samo tyczy się osób, które mają tutaj pracę. Również skrytość, chytrość może objawiać się troszeczkę w naszych działaniach, ale nie tylko, możemy też zostać potraktowani dosyć powierzchownie i również jeśli liczymy na podwyżkę, czy na to, że zostaniemy docenieni czy docenione, no może niestety w jakimś sensie nie, nie zdarzyć się tutaj ten cud i może nie działałabym akurat w tym względzie mocno na siłę, natomiast starałabym się działać ogólnie w taki sposób, żeby właśnie nie być schematyczną i w jakimś sensie no, pokonywać różne przeszkody, wychodząc właśnie poza strefę komfortu. Natomiast jeśli chodzi o emocje, mamy kartę sprawiedliwości. Sprawiedliwość symbolizuje surowy osąd, no i kierowanie się prawdą, tak? Jeżeli wyjdziemy, czy będziemy wychodzić do innych ludzi, warto by było, byśmy kierowali się prawdą, uczciwością. Co to znaczy? Oczywiście jest to ckliwe, patetyczne, ale też i ma swój sens. Bowiem jeśli na przykład będziecie się oszukiwać, no kogoś spotkacie, ale ta osoba już na początku nie będzie spełniać tych no, podstawowych waszych kryteriów, no to może się okazać, że, że tych negatywów się nazbiera i tak dojdzie do rozliczenia i nic z tego nie będzie. Prawda jakby nas wyzwoli i tutaj zachowanie równowagi na wszystkich poziomach jest istotnym. Dla osób, które mają tutaj kogoś, również sprawiedliwość symbolizuje uczciwość. No i rozliczenie. Jeśli w relacji było dużo pozytywów, no to wiadomo, że możemy liczyć na jakby tutaj to, to, to zadowolenie. Ale jeśli było niestety Dużo negatywów, może relacja tutaj iść w kierunku rozpadu, rozwodu, separacji, no i tutaj właśnie tego trudniejszego rozliczenia, tak? Ale wszystko zależy, w jakim wy jesteście konkretnie położeniu oczywiście, tak? Bo to jest też trochę zbieranie tego, co no jakby zasialiśmy. Natomiast zdrowie. Zdrowie. Mamy kartę władcy i karta władcy symbolizuje wizyty lekarskie, spotkanie z silnym mężczyzną, może być to lekarz, trener personalny lub inna osoba związana z aspektem zdrowotnym jako motywator, tak? I to jest karta wskazująca przede wszystkim na kogoś, kto w jakimś sensie ma tą siłę, kto przekazuje informacje w dosyć chłodny, wykalkulowany, ale konkretny sposób. I tutaj musimy kierować się dyscypliną. Jeżeli chcemy coś zrobić dla siebie, to musimy wytrwać, kierować się konkretnymi zasadami, bowiem one są najistotniejsze. Jest to karta dobrych wyników i, i tutaj, prawda, e, zadowolenia z kwestii zdrowotnej, ale też my musimy w tą systematykę wejść i no, trzymać się i tak, jeżeli zdecydujemy się na ćwiczenia, dietę, e, jakieś terapie, no to musimy się ich po prostu trzymać. Zwróćmy oczywiście dodatkowo uwagę na aspekt kości, mięśni, stawów, ruchu ogólnie, tak? Ale też karta odporności, więc może warto może po prostu zacząć suplementować jakieś rzeczy, czy zdrowie się odżywiać, żeby wzmocnić tę odporność. Naprawdę to była ciekawa karta, tego bym się trzymała. Wszystkiego dobrego, kochani, kochane. I przechodzę dalej do osób spod znaku bliźniąt. E, witam serdecznie. Drogie bliźnięta, spójrzmy, e, jakie to karty zostaną wyciągnięte dla Was na ten czas. Już patrzymy. I tak, przetasuję karty dla Was, oczywiście. Już patrzymy. Drogie bliźnięta, spójrzmy, tak, na pracę. Wisielca macie, na emocje diabła oraz karta dwójki buław na kwestie zdrowotne. Dwie pierwsze karty trochę słabe, trudne, w sensie dające do myślenia, natomiast zaczyna właśnie tutaj ten wisielec, przepraszam. I wisielec wskazuje na pewno na aspekty zastoju, przewrócenia planów do góry nogami i tego, że no po prostu coś nie pójdzie po naszej myśli. Chcemy zdobyć pracę, może być ciężko, coś się może po prostu tutaj zmienić, a na pewno czeka nas zawieszenie, zastój. Więc jakby w aspekcie szybkiego otrzymania pracy może do niej po prostu nie dojść lub pewne rzeczy wydłużą się w czasie. Dla osób, które mają pracę, również karta wskazuje na to, że No po prostu jakby energetycznie wy tutaj to, co sobie zaplanujecie, to może niestety nie dojść do skutku, przewrócą się pewne układy do góry nogami, pewne sytuacje będą trudne do okiełznania. No i tak naprawdę jaką radą jest przy tej karcie, to to jedyną radą to to, żeby spojrzeć na daną sytuację zupełnie od innej strony. Świat się przewraca do góry nogami, my nie możemy tkwić w jakimś schemacie myślowym, musimy też jakby nieco stanąć na głowie, by rozwiązać pewne problemy. Natomiast jeśli chodzi o emocje, i tu mamy diabła. Ten diabeł wskazuje na oszustwa, manipulacje, na spotykanie wspaniałych osób charyzmatycznych, ale też i takich, które mogą nas właśnie zwieść na manowce. Tak? Jest to karta erotyki, uzależnienia, trochę wykorzystania, tak? No i takiego spętania, tak? Uważajmy, by nie dać się w, w jakoś tutaj wprowadzić w jakąś pułapkę, z której ciężko nam może wyjść, może nam po prostu wyj-, ciężko wyjść w danej sytuacji, tak? No jest to karta uwiązania, przywiązania, no i jakiegoś oszustwa, tak, żeby nie było tak, że, że spotkacie kogoś, ktoś wam się strasznie spodoba, zrobi ogromne wrażenie, ale tak naprawdę nie będzie mieć dobrego na was wpływu. Uważajcie na to, choć możecie przeżyć coś intensywnego, choć no właśnie tutaj są pewne mankamenty w aspekcie długofalowym. Natomiast jeśli chodzi o osoby, które mają tutaj kogoś, możecie, możecie się w tym czasie czuć jak w klatce, możecie czuć, że jesteście manipulowani, oszukiwani. No diabeł to pewne wpływy, tak, które gdzieś tam będą się odznaczać. No i też możecie być tutaj wykorzystywani w jakimś sensie. Jest to karta spętania, szczególnie w relacjach, które są toksyczne i ktoś może myśleć, że nie da się z niej wyjść, natomiast wyjście może być prostsze i bardziej prozaiczne niż by się wydawało. Ale mimo wszystko może wam się wydawać, że nie ma z tego właśnie wyjścia, tak? Uważajmy na te manipulacje, na lęki i na własne słabości, by tutaj po prostu im nie ulegać w znaczącym stopniu. Natomiast jeśli chodzi o aspekty tutaj związane ze zdrowiem, dwójka buław reprezentuje dwie opcje, dwie możliwości. Może być podróż w ramach oczywiście kwestii zdrowotnych. No i tutaj dwie terapie lub dwie, dwóch lekarzy, dwie opcje, między którymi możecie się zastanawiać. Jest to dobra karta wskazująca na ciekawe tendencje. No i przy tej, tej karcie oczywiście możecie dynamicznie podejmować decyzje. Jest to karta perspektyw, dobrych wiadomości i mimo wszystko wyjścia, tak, z czegoś, z jakiejś sytuacji, taki pozytywny ruch. Zwróćcie uwagę oczywiście na ruch w kwestii kości, stawów, tak, mięśni, ale uważajmy na stany zapalne, no i trochę em, kwestie tutaj ciśnieniowe czy krążeniowe. Natomiast sama w sobie karta jest naprawdę korzystna i tego bym się trzymała, kochani. Tak więc wszystkiego dobrego, dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, hej!